Tak więc, szanowni Państwo, jestem w Łucku na Wołyniu, na zachodniej Ukrainie. Jednodniowy rekonesans, zobaczyć, co tutaj się dzieje, jak się tutaj ludziom żyje. W pobliżu Soboru Świętej Trójcy w Łucku znajduje się taka ściana pamięci, gdzie są wywieszone portrety żołnierzy ukraińskich poległych na wojnie i to od dwa tysiące czternastego roku, co ciekawe, czyli licząc cały okres e, secesji Donbasu i Krymu. Tutaj mamy rok dwa tysiące, od dwa tysiące czternastego do piętnastego, a tutaj mamy już dalej dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to są, czyli to są świeże ofiary.
Луцьк, зупинись! Загальнонаціональна хвилина мовчання. Шануємо усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять.
Tutaj mamy Stefana Banderę. Tutaj mamy, proszę Państwa, blok mieszkalny przy ulicy Ozereckiej w Łucku i on był trafiony przez drony. Obecnie nikt już tutaj nie mieszka. Tutaj mamy ślad działań wojennych.
Tutaj mamy kolejne budynki, które były uszkodzone przez uderzenia dronów.
Ja під'їду.
Mhm. A więc, proszę Państwa, tutaj na zachodniej Ukrainie żyje się dosyć spokojnie. Wojna w zasadzie jest daleko, poza rzadkimi atakami dronów nic się nie dzieje. Ludzie normalnie chodzą do centrów handlowych. Tak więc tutaj życie w zasadzie toczy się jak w polskich miastach. W odróżnieniu od tego, co się oczywiście dzieje we wschodniej części kraju. Tak więc można powiedzieć, że zachodnia Ukraina to jest taka trochę lightowa wersja tej wojny.
Jak widać, podróż powrotna w tragicznych warunkach meteorologicznych, duże opady śniegu. I tutaj krótki komentarz na zakończenie tego filmu, a mianowicie na dworcu autobusowym w Łucku poznałem dwóch żołnierzy ukraińskich, którzy byli kompletnie pijani. I to pokazuje, w jakim stanie znalazła się armia ukraińska. Jest w stanie rozkładu i obecnie rekrutuje się ludzi z patologii, wyciąga się ich z więzień, ludzi bezdomnych, alkoholików. A mówił też o tym generał Załużny, głównodowodzący Sił Zbrojnych Ukrainy, który niedawno stwierdził, iż weterani wojny ukraińskiej niedługo będą stanowić ogromne zagrożenie dla ładu społecznego na Ukrainie i prawdopodobnie wywołają nawet wojnę domową. Tak więc spotkanie tych obu panów tylko potwierdziło to, co wcześniej słyszałem.